Dzień dobry kochani, witamy w kolejnym dniu, w kolejnym filmiku, gdzie ja Wam pokazuję takie mom hacks, life hacks, life hacki, jeśli chodzi o chore dzieci w domu. Ostatnio, jak wiecie, Emma jest alergikiem, czy jak nie wiecie, mam córkę Emcie, która jest alergikiem i jednak trochę częściej choruje niż Matylda. No i mamy kilka wypracowanych patentów, które naprawdę nam pomagają, jeśli chodzi o choroby w domu. Nam pomagają nie tylko w leczeniu, ale organizacji tego wszystkiego. No i nie wiem jak u Was w domu, ale u nas to jest taka lawina, jak jedna zachoruje, potem druga, potem my. I to ostatnio się właśnie wydarzyło, że po prostu wszyscy po kolei i te haki nam naprawdę pomogły. Ja osobiście uwielbiam oglądać takie filmy, bo to zawsze mnie wspierają, dają mi jakieś fajne nowe pomysły i tak dalej. Jak to samo odczuliście w tym filmie, to kciuki do góry. Też jak myślicie, że jakiejś innej mamie to pomoże, to też zapraszam do udostępnienia tego filmiku. Nie wiem, czy też macie taki problem, ale z Johnem po prostu cały czas szukaliśmy naszych właśnie leków dla dzieci, termometr i lecieliśmy schodami góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół i po jakimś czasie to po prostu się robi mega frustrujące. To po prostu wzięłam zwykłe pudełko, które mieliśmy w domu i schowałam tam wszystkie niezbędne leki. Na karteczce też piszę, jaka dawka, o której porze i oznaczam jakby też dzień i godzinę każdego dziecka, żeby też to nie pogubić. I to wszystko mamy w jednym miejscu, w jednym pudełku i to nam naprawdę oszczędza tyle, tyle czasu i bardzo polecam właśnie taką jedną stację domową na chore dziecko. Kolejna rzecz może być trochę kontrowersyjna, ale szczególnie w Polsce, ale co ja robię dziewczynkom, co uwielbiają, to są takie popsicles, się mówi po angielsku, z cytryną, też czasami dodaję imbir, ale z cytryną, imbirem i z miodem. I one uwielbiają, jak mają chore gardło, to jest jedna rzecz, co po prostu obydwie bardzo, bardzo lubią. Też to jest fajne na żołądek, znowu po prostu dodaję więcej imbiru i dziewczynki uwielbiają. Też jak dzieci są chore w domu, to szukamy jakieś fajne rzeczy do robienia z tymi dzieciami i to jest jedna taka rzecz, że właśnie Matylda może ze mną zrobić To nie jest aż tyle wysiłku, ale zajmuje to troszeczkę czasu, żeby właśnie wszystkie te cytryny, wydostać ten sok z cytryny i to jest jedna taka rzecz, co robimy razem. Trochę czasu zajmuje. No i na koniec jest taki lizak, lollipop, ice lolly, które ma dużo witamin i dziewczynki uwielbiają.
Building castles out of sand, reaching for the grand. As willows align, we lose track of time. Head up high, now we climb.
Kolejny hack to jest na brudne chusteczki, co są wszędzie w domu, a zanim wynalazłam ten patent. To jest dla mnie coś tak prostego, ale tak super. Bierze się po prostu puste pudełko od chusteczek i pełne i się związuje je razem i w te puste wsadzasz brudne chusteczki. I to jest naprawdę bardzo fajne. Emcia ogólnie <laughs> lubi z jednej wsadzać do drugiej, a jak nie jest chore, ale to jest taki naprawdę patent, że obydwie dziewczynki po prostu siedzą i jak potrzebują chusteczkę, od razu wrzucają do tego pustego i nie ma takiego brudu i czuję, że te właśnie te bakterie i te infekcje i tak dalej, jest mniej tego w domu.
Dreamy, breezy, we go.
Kolejny patent to jest też bardzo prosty. Bierzesz ręcznik lub kołdrę, zwijasz i dajesz pod materac, jak dziecko jest chore i szczególnie jak dziecko ma duży katar czy cokolwiek, to my to robimy dla Emci na przykład i to jej pomaga po prostu lepiej oddychać w nocy i jest jej o wiele łatwiej spać. I próbowaliśmy bez tego i z tym, i muszę Wam powiedzieć, że naprawdę to nam się sprawdziło. Kolejny hak, który nam się bardzo sprawdza, to jest taca do pieczenia. Tutaj mamy, akurat Wam pokazuję z tymi magnesami, ale można różne korzystać. Są też magnesy, gdzie się ubiera ludzi, są różne z literkami, w ogóle jest bardzo dużo tych lub zwykłe takie magnesy, które na przykład zbieracie z podróży, też by zadziałały. I to jest taka fajna zabawa dla dzieci, coś innego i przez to, że to jest w innej formie, to można długo się bawić tym. Dziewczynki nawet lubią się bawić tym w samochodzie, a jak mamy długie podróże, to też jest taki kolejny hak. Lub dodatkowo, co u nas się sprawdza z tą tacą, to jest też fajne miejsce do kolorowania. Akurat na przykład Matylda uwielbia kolorować. Jak jest chora i musi leżeć w łóżku, czy nie czuje się na siłach, żeby stać cokolwiek, to ta taca nam się mocno sprawdza też do kolorowania. Bardzo ciekawy hak.
Kolejna rzecz, jak niestety dziecko ma wymioty czy odczucia wymioty, to zawsze jest ciężko potem sprzątać. Coś, co nam się sprawdzało, jest ułożenie takich mat, czy takie do przebierania dzieci. Po prostu układamy na dole koło łóżka i jakby cokolwiek się wydarzyło w nocy, to to jest o wiele łatwiej posprzątać, niż jak tego nie ma. Oczywiście też tutaj dajemy jakąś miskę czy cokolwiek, ale <laughs> tak jak Matylda tutaj pokazuje, to naprawdę się sprawdza i mieliśmy kilka przypadków, że to nam po prostu ułatwiło sprzątanie w późniejszym czasie. Kolejny hack, co nam pomaga na przykład podawać leki dziewczynkom i tak dalej, i też umilsza ten czas, jak dziewczynki są chore, to jest bawienie się w szpital z lalkami. Bierzemy po prostu pudełko po butach i tutaj dziewczynki wsadzają swoje lalki i bawią się w lekarza. Dajemy im te leki na przykład jak one muszą brać, najpierw dajemy lalkom, potem one biorą, słuchamy serduszko i tak dalej, i tak dalej. I to jest coś, co ułatwia, jak mówię, najbardziej ułatwia podanie leków. Z Emcią też działa, że najpierw daję zwierzątku i potem ona akurat bardziej lubi się bawić w weterynarza niż w lalki, ale to są takie patenty, które naprawdę pomagają dzieciom i naszym dzieciom, jeśli chodzi o podawanie leki.
Easy on our tiptoes, undercover agents of the other, beyond gravel.
Jak musimy jakieś kremy nałożyć, cokolwiek na dzieci, co na przykład my używamy oleje eteryczne czy inne kremy z olejami, to bardzo często właśnie co nam pomaga, to jest, żeby zgadnąć, jaki kształt mama rysuje. I tutaj albo najpierw Matylda na mnie rysuje i potem ja na niej i tak dalej, i zrobić to w formie zabawy. I to jest coś, co nam ułatwia po prostu nakładanie jakichkolwiek kremów, smarować cokolwiek dla dziewczynek, bo to jest dla nich bardzo fajna zabawa.
Yesterday, there was sun and there was rain, beauty in the mundane. And as the light startled our eyes, we let go of disguise.
Kolejna rzecz, co nam się sprawdza, to jest akurat na guzy. Zaraz będzie czas na rowery, hulajnogi i tak dalej, to różne rzeczy się wydarzą. To na guzy, co ja robię, to jest biorę 1/3 spirytusu i 2/3 wody. To przelewam do takiej torebki i to się nie zamraża i przez to to jest takie fajne, chłodne, ale nie całe takim w kształcie bloku lodowym. I to bardzo fajnie nam się sprawdza właśnie na takie bumps and bruises, jak ja mówię po angielsku.
Beyond gravel, beyond all.
Zamiast ice pack to też moczę gąbkę w zwykłej wodzie, wsadzam do zamrażalki i też to super działa właśnie jak dziewczynki mają gorączkę, czy ból główki, czy cokolwiek, to jest bardziej takie miękkie, nie takie twarde i też to u nas się sprawdza, żeby ochłodzić dzieci, czy jak jest jakiś bump or bruise. No kochani, mam nadzieję, że ten filmik Wam się podoba. Jak tak, to kciuki do góry. Jak jesteście pierwszy raz na kanale, to zachęcam Was do zasubskrybowania poniżej. A też jestem bardzo ciekawa, jakie haki, jeśli chodzi o choroby dzieci, Wam najbardziej pomagają. Dajcie znać w komentarzach poniżej. No i jak zawsze Matylda i ja i nasza baby Emma i John życzymy Wam miłego, pięknego, fantastycznego dnia. Pa!